Dzień dobry Państwu. Dzisiaj parę oświadczeń, co się dzieje i czemu tak się dzieje. Jak również może zapowiedź przyszłej serii odcinków, a może nie, nie wiem. Po pierwsze, chodzi mi o temat moich rozmów na Skype'ie. Wiele osób ma do nich pretensje, że w ogóle one się odbywają na Skype'ie. No to chciałem Wam powiedzieć, że niestety takie rozmowy dalej będą się odbywać, no chyba że kompletnie nikt tego nie będzie oglądał, wtedy nie. Natomiast dlaczego tak jest? No dlatego, że nie można umówić się z wieloma personami bezpośrednio, bo jest sytuacja na świecie jaka jest. W związku z tym chcę rozmawiać cały czas na bieżąco z ciekawymi ludźmi i robię to właśnie na Skype'ie. I tu jest malutki problem. Pisaliście o tym, że nie możecie zdzierżyć tego, że mikrofon jest gorszy u mnie niż u moich rozmówców, a przecież to ja zajmuję się muzyką i tak dalej. I wiecie co? Mieliście rację, ponieważ zdarzyła się smutna rzecz, którą przeoczyłem najzwyczajniej w świecie, ponieważ jestem czasami chaotyczny i bezmyślny. Zdarzyło się to, że jak przełączam się na słuchawki, to przełączam się również z mikrofonem. I okazuje się, że cała rozmowa nie nagrywa się na telefonie, który ma całkiem spoko mikrofon. W końcu tym telefonem i tym mikrofonem nagrywam rozmowy w samochodzie, na które nie narzekacie. Natomiast po prostu wszystko się przełącza na również mikrofon z moich słuchawek. No i tu jest pewien malutki problem, bo po co mi w ogóle te słuchawki? Ano po to, że na moim telefonie niestety nie słychać rozmówców. Słychać ich tak bardzo cicho, że właściwie uniemożliwiałoby to rozmowę. Rozeznałem się w tym temacie, myślałem, że to jakieś ustawienia, ale niestety smutna sytuacja, bo ten problem dotyczy mojego modelu telefonu Samsunga Note 10 chyba S Plus czy coś takiego. I podobno czasami w tych telefonach i jeszcze tam w jakichś innych występuje taki problem. Podobno telefon trzeba wysłać do naprawy, chociaż dla mnie jest to totalnie nielogiczne z tego względu, iż wszystkie inne aplikacje radzą sobie doskonale na tym telefonie. No w każdym razie ja na pewno nie wyślę do żadnej naprawy telefonu, chociażby z tego tytułu, że nie wyobrażam sobie, żebym go nie miał przez 2 tygodnie, nie wyobrażam sobie przerzucania moich danych na inny telefon po to, żeby za 2 tygodnie to mieć, a jeszcze i tak nie jestem pewien, czy to wszystko będzie działało. Więc możecie mi pomóc i napisać w komentarzach, jakie inne aplikacje mi polecacie. Jeżeli Zooma, to też Wam powiem, że sprawdzałem i tu jest problem, bo na telefonach nie nagrywają się rozmowy. Ja chcę wszystko robić na telefonie, już nie będę teraz tłumaczył pół godziny dlaczego, tak po prostu mi jest łatwiej, nie chce mi się kupować specjalnie laptopa do rozmów na Skype'ie, a do tego by się to sprowadzało. Natomiast jest opcja płatna Zooma, też to sprawdzałem, niestety on nagrywa tylko do 1 giga, które jest w chmurze. Ja mogę z moimi rozmowami się nie wyrobić w 1 giga, więc trochę szkoda wydać całkiem sporo pieniędzy, bo ten Zoom kosztuje wcale nie tak mało, płatny, a okaże się, że nagle urywają się rozmowy i tak dalej. Jeżeli macie pomysł na jakąś inną aplikację, przez którą mógłbym nagrywać, to proszę Was, napiszcie, z chęcią to przeanalizuję. Ja już parę aplikacji sprawdzałem i po prostu one nie mają funkcji nagrywania, jak na przykład WhatsApp, przynajmniej nic mi o tym nie wiadomo. No i tak to właśnie wygląda. Problem jest również taki, że jeżeli podłączę sam mikrofon do mojego telefonu, to po prostu przestaje w ogóle słychać cokolwiek na Skype'ie, o którym wyżej wspomniałem. Więc to taka drobna rzecz, jeśli chodzi o wyjaśnienie, dlaczego tak, a nie inaczej. Natomiast oczywiście rozmowy w samochodzie będą. Mam nadzieję, że pandemia będzie jak najszybciej mijała i tych rozmów będzie coraz więcej. Mam nadzieję, że będą również rozmowy na Skype'ie, ale na przykład z ludźmi z innych krajów, więc no, nie będę jechał gdzieś daleko na drugi koniec świata, żeby porozmawiać z ciekawą osobą, ale planuję również wprowadzenie takiego formatu. No i co? I to mniej więcej tyle. Teraz pozwolę sobie przeczytać parę wypowiedzi pod filmikami i na nie odpowiedzieć albo sobie z nich się pośmiać. A tak w ogóle to pod tym filmikiem mam taki pomysł. Jeżeli macie jakieś ciekawe pytanie, takie życiowe, na przykład mam dwie dziewczyny, nie wiem, którą wybrać, albo coś innego zwariowanego, to możecie je zadawać, a ja będę próbował na nie odpowiadać, ponieważ jestem człowiekiem doświadczonym życiowo, wiem o życiu praktycznie wszystko, czyli wiem, że kompletnie nic nie wiem, a to już całkiem dużo, jak twierdzili Grecy. Także możemy się pobawić w taką zabawę. Jestem ciekawy, czy w ogóle będzie miało to jakiś sens. Może będzie miało i będzie to fajne i śmieszne, a może będzie to beznadziejne, żenujące i nikt nie będzie chciał na to zwracać uwagi. Wtedy prawdopodobnie nie będę tego kontynuował. Jest też szansa, że będzie to super popularne, a ja tego nie będę kontynuował, bo będę robił coś innego w tym czasie. Taki właśnie jest WINI. Dobrze, więc na sam deser troszeczkę wypowiedzi. Podejdź tutaj, proszę.
Kurwa, ale że ten prawnik ma lepszego Majka niż ktoś związany z muzyką, to mnie już lekko wkurwiło, Winicjusz. No to właśnie ci odpowiedziałem chyba na to pytanie. Ciągle mówisz, że chciałbyś trzepać hajs z YouTube'a, a dalej napierdalasz wywiady na mikrofonie z Biedronki. Im lepsza jakość materiału, tym lepsze zasięgi. A za tym hajs, zrób coś z tym. Pracuję nad tym, właśnie ci mówiłem. Do profesjonalnego studia jeszcze daleko i do ekipy, która mnie będzie obsługiwała, ale może, no, trzeba na to zarobić. Nie zamierzam dokładać do tego całego biznesu. Dobra, tu takie długie. O, Wini. Kurde, lubię cię słuchać, ale tą rozmową spieprzyłeś. Pomijam kwestię jakości, bo tego chyba już nie przeskoczymy. Do połowy rozmowy było spoko, a potem zacząłeś gadać o rapie. Widać było, że gościa to męczy. Nie znał się na tym. Strasznie chciałeś, by przyjął twój punkt widzenia na ten temat. Często przerywając mu i nie dając dokończyć myśli, kiedy chciał opowiedzieć coś ciekawego. Chociażby anegdota o swingu, którą zaczął, próbował skończyć dwa razy, ale w końcu się poddał. Rozumiem, Wini, że to jest rozmowa, ale takie przerywanie itp. Jest spoko z raperami, z którymi już robiłeś rozmowy czy coś. Po prostu szkoda ciekawego gościa. Czuję, jakby to był zmarnowany potencjał. Pozdrówka, to tylko krytyka. Bardzo mi się podoba taka krytyka, jest merytoryczna, bez żadnego obrażania niepotrzebnego. Taką krytykę mogę przyjąć. Powinieneś zauważyć, a może zauważysz w przyszłości, że jednak przykładam się do paru spraw w moich rozmowach. Pierwsza, mniej przeklinam, bo tutaj chodzi o to, żeby nie było demonetyzacji, ale również jestem w stanie zrozumieć, że niektórzy najzwyczajniej w świecie może moje stosowanie słowa kurwa jako przecinka po prostu przeszkadzać i odrzucać ich od wartościowej treści, którą wam przedstawiam. Więc popracuję nad tym, co tutaj piszesz, aczkolwiek nie do przesady. Myślę, że mój program trochę powinien mieć taki charakter, że czasami komuś przerwę, coś tam będę chciał narzucić mój tok myślenia. Narzucenie mojego toku myślenia jest w ogóle moim zdaniem oczywiste, ponieważ ja jestem przekonany o moim toku myślenia, więc chcę, żeby tak myśleli inni. Chyba że to przeszkadzałoby mi, wtedy nie. Aha, jest jeszcze jedna rzecz, o której nie wspomniałeś, a ona mnie totalnie wkurwia. To moje cały czas I to jest ta rzecz, której chyba nie przeskoczę. Jakoś może się jeszcze uda.
Wini, masz ten mikrofon, w sumie było w chuj ciekawie, do czasu, aż Wini zaczął gadać o hip-hopie, potem już gorzej. No dobra, okej. A mi się wydawało, że druga połowa była ciekawsza. No widzicie? Ale mega rozmowa, pozostanie przy jednoczesnym używaniu. <clears throat> Ale mega ciekawa rozmowa. Także bardzo fajny format. Śmieszy mnie także konwencja pozostania na pan przy jednoczesnym używaniu wulgaryzmów. A co to, dwóch panów nie może sobie pobluzgać? Rozmowa bardzo ciekawa. Ciekawa też jest postać pana adwokata. Props za wywiad. Edit. Godzina 43:10 sekund. Co do tego, że rozmowy są długie, ja też kiedyś byłem po tej stronie i nie słuchałem tych rozmów, natomiast teraz słucham tych rozmów wtedy, kiedy inni audiobooków. Jak zmywam naczynia, jak idę wyrzucić śmieci, jak gotuję, idealnie pasuje. Czasami trzeba to zrobić na kilka części, czego nie lubię, ale to tyle. A rozmowy są bardzo ciekawe, dlatego z łatwością się słucha. Bardzo mi miło. Fajnie. A ja też czasami słucham takich dłuższych, nie wiem, podcastów, czy jak to się nazywa. Do dzisiaj nie wiem do końca, co znaczy słowo podcast, ale takich dłuższych gadek i właśnie robię tą samą rzecz. Po prostu słucham ich na raty. I tak samo przy zmywaniu, chociaż ja nie zmywam, mam zmywarkę, ale na przykład przy robieniu obiadu. Szkoda, że wiele osób wini ze sceny rapowej, gdzie mają topowy sprzęt związany z dźwiękiem i nasz oportunista. Uwielbiam rozmowy z niespodziewanymi gościami, zajebista rozmowa. Możemy spokojnie kontynuować. Nie mówi pan za dużo. Wow, ale fajnie pojechał ironicznie Winiemu w momencie, jak Wini mu co chwilę przerywa. Fajnie. Myślałem, że to Rasputin, a coś w tym jest. Gdzieś widziałem na filmie właśnie Rasputina przedstawionego tak troszeczkę podobnie do pana adwokata. Wypączkowała patologia. Godzina 30-43 sekundy. I tak właśnie powstał Wini. Nie wiem, co było w tym momencie, ale śmiesznie. Zrób wywiad z adwokatem Smarki Smarkiem. Nie wiem, czy właśnie do Smarki Smarka się kiedyś odzywałem, ale mam poczucie jakby tak, jakby powiedział, że nie. Ale może w ogóle to nie miało miejsca, ale chyba miało. Chyba mój menadżer pisał do niego i on powiedział, że nie. Tak mi się wydaje. No dobra, nie chcę mi się dalej tego czytać. No co, taki właśnie odcinek. Pozdrawiam Was serdecznie, starym, staropolskim ESSA.